Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Lowe Krowe, którego gościem jest Jacek Zarzecki, Platforma Zrównoważonej Wołowiny.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Porozmawiamy dzisiaj o problemie um, bloku Mercosur, czyli bloku państw Ameryki Południowej, który wiele, wiele lat temu rozpoczął negocjacje z Unią Euro- Europejską na temat stworzenia strefy wolnego handlu. Takie polityczne porozumienie zostało zawarte. Wydawało się jednak, że ta umowa nie wejdzie w życie, ponieważ budziła bardzo wiele kontrowersji. Wyjaśnijmy, na czym polegają te kontrowersje i dlaczego polscy hodowcy bydła mięsnego sprzeciwiają się wejściu w życie tej umowy.
Ta umowa, krótko mówiąc, jest szkodliwa dla polskiego i dla europejskiego rolnictwa. Ona przede wszystkim będzie premiowała, będzie premiowała eksport z Unii Europejskiej środków chemicznych, te innych technologii motoryzacyjnych między innymi. A tutaj będzie się otwierała Unia Europejska na produkty żywnościowe z krajów Mercosura. Przypomnijmy, że to jest między innymi Brazylia, jeden z największych, czy na, jeden z największych producentów wołowiny na świecie, gdzie będą te limity cła zniesione. Jest to bardzo, bardzo niebezpieczne dla europejskiego sektora żywca, żywca wołowego. No, my powtarzamy o tym niebezpieczeństwie od roku dwa tysiące szesnastego, bodajże wtedy pierwszy raz spotkaliśmy się w przedstawicielstwie Polski, w przedstawicielstwie Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej w Warszawie, gdy mówiliśmy o tym zagrożeniu. I gdzieś tam w ciągu tych lat była ta, do tej podpisania było raz umowy było bliżej, to dalej, to poprzednia Komisja Europejska rzutem na taśmę powiedziała, że kończy negocjacje. Później nowa Komisja Europejska zawiesiła te negocjacje, niektóre kraje członkowskie, tak jak Polska czy Francja, mocno protestowały przeciwko tym rozwiązaniom, ale widzimy niebezpieczeństwo, bo już dzisiaj mamy zapowiedzi nowej przewodni-, nowej starej przewodniczącej Komisji Europejskiej.
Sprawy trochę przyspieszyły nagle.
Sprawy przyspieszyły i że nowa Komisja Europejska będzie chciała zamknąć ten temat jeszcze może pod koniec tego, tego, tego roku. No my poniesiemy wtedy potężną, potężne, potężne straty, biorąc pod uwagę to, że produkcja mięsa, wołowiny w krajach Mercosur nie odbywa się zgodnie z przepisami, z takimi samymi przepisami, jakimi są, jakie muszą spełniać europejscy, europejscy rolnicy. Tak dla porównania to powiem tak, może przykład sportowy. To tak jakbyśmy zagrali mecz w piłce, w piłce nożnej i po naszymi przeciwnikami byłaby drużyna, która liczy czternastu zawodników, a my tylko ośmiu czy dziewięciu. No, mają dużo łatwiejsze, dużo mniejsze wymogi, które muszą spełniać. I to nie tylko w zakresie dobrostanu zwierząt, ale przede wszystkim też niektórzy o tym nie wiedzą, że dzisiaj polski rolnik, jeżeli zwierzę mu się urodzi, to w ciągu siedmiu dni musi zgłosić do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolni- Rolnictwa, a tam się zgłasza to czterdzieści dni przed planowanym eksportem. Już nie mówię o żywieniu, sposobie żywienia i tak dalej.
Stan gry w Brukseli obecnie mamy taki, że protestuje na przykład Polska. Bardzo mocno uaktywnił się nowy francuski rząd Michela Barniera, który zapowiedział budowanie mniejszości blokującej.
Ale po drugiej stronie mamy Niemcy, które uważają, że to jest, bo, że to jest szansa dla ich, dla ich gospodarki.
Niemcy, no bo samochody.
To, co widać, to, co się chyba Unia Europejska zaczyna odbijać się czkawką, to pomysły Zielonego, Zielonego Ładu i tej zmniejszania tej emisji, chęć dojścia do zeroemisyjności, bo jak pokazują te statystyki, między innymi przedstawione przez Komisję Europejską, tam, gdzie Europa zmniejsza emisję gazów cieplarnianych, tam pozostałe kraje świata i przede wszystkim kraje Mercosur mocno te emisje zwiększają, przede wszystkim także w, w rolnictwie, więc to jest nierówna, nierówna gra, gdzieś tutaj chyba ideologia wzięła górę nad zdrowym rozsądkiem.
Ale rozumiem, że poparcie ze strony polskiego rządu macie, rozmawiacie na wspólnej na ten temat?
Te poparcie mamy nieustająco i to nie ma, to jest właśnie, to mnie cieszy, że nie ma znaczenia zmiany, zmiany rządów. Ministerstwo Rolnictwa stoi po stronie, po stronie rolników i zdaje sobie doskonale z tego sprawę, jakim zagrożeniem dla polskiego rolnictwa jest, jest umowa z krajem Mercosuru, ale jeżeli byśmy patrzyli trochę szerzej, to w ogóle my jako Polska to na umowie z Mercosurem praktycznie nic nie, nie, nie zyskujemy. Nie ma takiego elementu, który moglibyśmy tam eksportować i na nim, na nim zarabiać. A zagrożeń za to mamy bardzo dużo.
Dziękuję bardzo za tą rozmowę. <clears throat> W następnym odcinku podcastu porozmawiamy o kolejnym bardzo dużym zagrożeniu, jakim jest, jakim jest Ukraina i planowane członkostwo w Unii Europejskiej. Na razie dziękuję za rozmowę. Jacek Zarzecki, Platforma Zrównoważonej Wołowiny.
Dziękuję.